Okej, także cześć, siemano ziomeczki, z tej strony Kacperix i witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy w Bedwarsy, ale spróbujemy wygrać arenkę bez śmierci, bez totalnie żadnej śmierci. Jeżeli po prostu zginiemy, musimy już zaczynać po prostu kolejną arenę. Bez znaczenia tego, czy mamy łóżko, czy nie mamy, jak zginiemy, po prostu kończymy i idziemy na kolejną arenę dalej próbować. Także zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak możecie zauważyć, jestem teraz na Blazing Packu, po prostu ułatwi mi to troszeczkę rozgrywkę, będzie mi się łatwiej klepać, łatwiej się grało, łatwiej się budowało, to po prostu wszystko będzie łatwiej, także zapraszam was już do oglądania całego odcinka. Okej, także jesteśmy już na arence i tak jak mówiłem na początku, dzisiaj gramy w Bedwarsy, ale spróbujemy wygrać arenkę bez żadnej, ale to żadnej śmierci. Będzie to chyba jeden z cięższych challenge'ów, jakie kiedykolwiek robiłem, no bo żeby wygrać Bedwarsy, no to jeszcze da się wygrać, ale żeby wygrać bez żadnej śmierci, może być ciężko, także zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja szczerze mówiąc sam jestem ciekaw, tak jak mówiłem, gram na Blazing Packu, żeby po prostu było mi troszeczkę łatwiej. Szczerze mówiąc, chyba też lepiej wam się ogląda odcinki na Blazing Packu. Możecie dać znać w komentarzach, czy wolicie właśnie oglądać odcinki na Blazing Packu, czy bez Blazing Packa, bo na odcinku, gdzie był, jak on się nazywał ten odcinek Bedwars, ale grał na Blazing Packu, tam jest ponad 1000 wyświetleń, więc chyba wam się spodobało, jak grał na Blazing Packu. Może zrobię jakąś ankietę, czy po prostu wolicie odcinki z Blazing Packiem, czy bez. Dobra, teraz musimy się skupić na grze, żadnego zbędnego gadania, jeszcze tylko wam przypomnę, żebyście łapkę... Okay. Jeszcze tylko wam przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zróbcie teraz, zostawcie tę łapkę, bo potem na 100% zapomnicie. Wy zawsze zapominacie i jest mało łapek. Także zróbcie teraz tak, aby łapka, słuchajcie, była niebieska, a nie szara. Myślę, że wam się uda. To w sumie wystarczy tylko kliknąć, a mi to pomoże. Dobra, słuchajcie, musimy się zająć tym czerwonym. On tu zaraz na mnie zeskoczy. W sumie to mogę na niego poczekać. Dawaj, chodź do mnie. Serio będziesz się budować? Chodź. Dobra, ja też się buduję. Jak ty się budujesz, to ja też się będę budować. Mam nadzieję, że czerwony nas od razu nie zabije, bo w sumie byłoby trochę smutno, jeżeli by czerwony mnie od razu zabił. Siema! Dobra, S, udało się. Może czemu powiedziałem S? Nie można wyzywać graczy, tylko oni mnie mogą wyzywać bez tym YouTube. No i haksior. Zbliżenia na czat teraz macie. Już mnie wyzywają. Jak zawsze. Dobra, słuchajcie, wybierzemy się teraz do tej drużyny czerwonej. Nie mam żadnego pojęcia, jak to mam zrobić. Dobra, może się po prostu podbuduję w taki sam sposób, jak on się budował. Czemu by nie? Zastosujemy tą samą taktykę do niebios. Tak, to się nazywa taktyka na niebios. Ja tak to nazwałem. Do tej pory tak to się będzie nazywać. Taktyka do niebios, dokładnie. <laughs> Dobra, słuchajcie, idzie tutaj czerwony. Siemaneczko. Co ty robisz? Dobrze się czujesz, kolego? Halo? Ej, bo ja mam plan, ja nie potrzebuję łóżka. Ej, po co mi łóżko? Ja i tak, tak czy siak jak zginę, to po prostu idę na kolejną arenę. Po co mi jest łóżko? Ani trochę nie potrzebuję tego łóżka tak naprawdę. Teraz dopiero to zrozumiałem, także po co? Nie muszę chronić tego łóżka, ani trochę. Dobra, mi się liczy tylko to, żeby nie zginąć. Okej. Dobra, proszę bardzo. I czy on tutaj idzie? Siemaneczko, no dawaj, chodź się klepać po prostu, a nie się będziesz budować przez tworza. No dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź. Idziesz czy nie? Co ty robisz? Będziesz się budować? Dobra, ja zastosuję twoją taktykę i też się będę budować, słuchaj. Proszę bardzo, takie coś, okej.
Proszę bardzo, dobra. Ej, no nie uciekaj. Nie bój się. Oj, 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 no dramat wam powiem, dramat. Ja idę sobie bloki jakieś kupię może, bo tu nie widzę sensu, nie widzę sensu. Idzie do mnie? Idzie, dobra. <laughs> Co jest? Będę się kryć. W chowanego gramy. Jak nic. Ej, nie widzę go teraz. Co jest? Dobra, bloki, dajcie mi bloki. Teraz, żeby mnie nie zaszedł, proszę. Proszę, proszę. Dobra, okej. Gdzie on jest, słuchajcie? Gdzie on jest? On jest gdzieś za mną. Tutaj jest. Dawaj, klepiemy się. Masna klepa. Dawaj, nice, udało się. Dobra, to słuchajcie, mamy pierwszego fraga, znaczy w sumie to już drugiego, ale to jest pierwszy final kill, także jestem bardzo zadowolony, że się nam udało. Proszę bardzo, i teraz tak, musimy dalej grać, słuchajcie. Frajer ma makro, leci report. Też macie zbliżenie na czat. Reportujcie różowego, ma makro. Ja mam makro, widzowie. Napiszcie w komentarzach makro, to przypnę wam serduszko. Dobra, słuchajcie, podbudujmy się w takim razie na diaksy. Może tutaj, zobaczcie teraz to w przyspieszonym tempie, jak się buduje. Nie będę tutaj robić żadnego speed bridge'a, bo nie chcę po prostu spaść się boję, także macie w przyspieszonym tempie, jak się buduje teraz. Dobra, jestem już na diaksach i tak, od razu budujemy się na środek. Chyba że ile leży tych diaksów? 4. Fajne diaksy, polecam. Dobra, słuchajcie, idę tutaj. Okej, ej, znowu napisał ten koleś coś. Ten serwer to coś tam. W ogóle anti-cheat coś tam. I youtuberzy nie mają, nie ma cheat. Okej. Nie, możecie sobie to przeczytać, jak komuś się chce, ale okej. <laughs> Dobra, mniejsza o to. Ja bym sobie zebrał emeraldy. Czy ktoś jest na środku? No już był niebieski na środku, to widać jego wełnę nawet. No niebieski, pozostawiłeś po sobie znaki, tak się nie robi. Tutaj, oj, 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 dobra, czekajcie. Teraz tak, ja bym sobie zebrał tych emeraldów troszeczkę. Ile ich mam? Dwa, dobra, zbierzmy te cztery na miecz. Tak, na miecz, dokładnie na miecz, bo zbroja nam się mało przyda. Bardziej nam się miecz, myślę, że przyda. I chcę sobie kupić ulepszenie na zbroję i na miecz. To są moje teraz najważniejsze rzeczy, także cyk, lecimy sobie tutaj od razu. Mam nadzieję, że nie zginę w jakiś sposób, bo szczerze mówiąc, jesteśmy coraz bliżej wygranej. Okej, mamy to, co chciałem kupić, cel osiągnięty, można powiedzieć. Lecimy sobie teraz kupić. Dobra, drużyna żółta straciła łóżko. Tak naprawdę tylko biały i niebieski już mają łóżko, także ta arenka idzie naprawdę bardzo fajnie. Głupio by było teraz przegrać. Zobaczymy jeszcze, jak to pójdzie, ale jeżeli to wygramy, to koniecznie, nawet teraz musicie zostawić łapkę w górę. Jak nie zostawicie łapki w górę, to się pogniewamy. No, zostawcie łapkę w górę. Dobra, słuchajcie, widzę niebieskiego na środku, on tak... Czy on naprawdę nie ma żadnego ulepszenia, ale on ogarnia, on widać, że ogarnia. Cześć, siema. Ej, on jest jakiś pros. A, dobra, jednak nie żartowałem. Okej, dobra, idziemy dalej. Offnąłbyś? Nie no, czemu mnie wszyscy wyzywają od cheaterów? O co tu chodzi? To jest coś jest nie tak ze mną, czy to jest z nimi coś nie tak? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, bo nie wiem, wy mnie zawsze wyzywacie, że ja grać nie umiem, a ci piszą, że ja cheaty mam. Zaraz jeszcze bana dostanę na odcinku, to już w ogóle będzie piękny odcinek, jak bana dostanę. A, dajcie spokój. W ogóle ostatnio na live'ach zacząłem cały czas mówić słowo pog albo pogchamp inaczej, także jeżeli w tym odcinku będę nadużywać tego słowa, to tak naprawdę nic, ale montażysta możesz dać licznik słowa pogchamp. To już jest pierwszy raz, możesz to zaliczyć. Także jak będę to mówić, to możesz dodać do licznika. Taka mała odskocznia od odcinka, można powiedzieć. Także okej, dobra. Czekajcie, niebieski uciekł z areny, stwierdził, że jestem cheaterem i poszedł, także mniejsza o to. Został mi żółty i biały. Dobra, pójdźmy do żółtego. Żółty wydaje mi się troszeczkę bardziej miłą osobą do walki, także chodźmy sobie tutaj, podbudujemy się, również będę powoli się budować. Serio, nie zamierzam ryzykować. Ej, żółty nie ma łóżka przecież, po co ja do niego idę? Czy on jest w swojej bazie? Ej, dobra, nie, idę do białego w takim razie, bo jak on nie ma łóżka, to już jest łatwiej. Idę do białego, ani razu nie zginąłem, tak jak możecie zauważyć, tutaj nie ma, znaczy cięcia jakieś są pewnie, ale no po prostu nie da się tego oszukać, bo widzieliście, jak łóżko straciłem, no po prostu nie da się tego oszukać. Ej, co jest, fireball? Siema, siemaneczko. Ej, dobra, on chyba za bardzo nie ogarnia gierki. Lecimy do niego w takim razie. Zjem sobie refa, żeby nie było. Ej, no i po prostu spróbujemy się z nim poklepać. Nie wiem, czy to się uda, szczerze mówiąc, ale zobaczymy. Siema. S, dobra, nice, niszczymy łóżeczko, słuchajcie, cyk, łóżko zniszczone i to był od razu final kill. Ej, została nam ostatnia osoba, ja nie mam łóżka i on nie ma łóżka. Jeżeli to wygramy, to ten challenge będzie zaliczony. Szczerze mówiąc, nagrywam pierwszą arenkę. Nie było nagrywania przed tym. Jeżeli to się uda, to będzie naprawdę. Ej, dobra, on mnie goni, ja idę do bazy. Do bazy, żeby go może zrzucić jakoś. Teraz już muszę taką taktykę zastosować, żeby po prostu wygrać, bo no to musi się udać, słuchajcie. To musi się udać. Dobra, nie, postawił golema, zrzuciłem go, wygrałem? Czekajcie, jest, wygrałem, słuchajcie, udało się wygrać za pierwszym podejściem. Bedwars bez śmierci. Widzimy się już na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. Okej, także dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Szczerze mówiąc, ani to trochę nie spodziewałem się, że uda mi się wygrać arenkę bez śmierci na Bedwarsach. Także ten odcinek jest naprawdę przekozacki. Musicie za to koniecznie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i koniecznie wpadnijcie na mojego Instagrama, bo mamy tam już 700 followów, ostatnio wbiliśmy właśnie 700 followów na live, także koniecznie tam wpadnijcie, zostawcie followa. Niedługo na Instagramie będzie, słuchajcie, konkurs na słuchawki. Ten konkurs zostanie jeszcze oficjalnie ogłoszony w następnym odcinku, w następną środę, bo wy w ten odcinek widzicie w środę, więc w następną środę będzie ogłoszony właśnie konkurs na słuchawki i ten konkurs będzie, słuchajcie, na Instagramie, także polecam już na bieżąco śledzić Instagrama, tam będą jeszcze informacje właśnie na story, tam teraz wlatują codziennie prawie, znaczy codziennie, chciałoby się codziennie, Kacperix, jeszcze czego. Co tydzień chciałem powiedzieć, że co tydzień wlatują nowe fotki na Instagrama, są one naprawdę bardzo fajne, ostatnio właśnie sporo ich zrobiłem, także koniecznie, słuchajcie, wpadnijcie na Instagrama, strzelcie followa, jakieś serduszka, będę na wam naprawdę bardzo wdzięczny. No i co, ja wam jeszcze raz dziękuję, jeżeli wam się podobało, a na pewno, no musiało się podobać, co nie? To jeszcze raz przypominam wam, słuchajcie, o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, no i możecie wpaść na mojego Discorda, w takim razie ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, no i siema.